Sposób piąty to niektóre rozdzielnice mają tego typu adapterki zakładane tutaj w górnej części rozdzielnicy. Bardzo fajnie się to montuje, bardzo fajnie się z tym pracuje. Tutaj mamy zacisk kubełkowy. Musimy też tutaj zarobić końcówkę L G Y, a niektórzy twierdzą, że nie. Ja akurat w tym przypadku zawsze też zarabiam końcówkę. Minusem jest dla mnie tutaj ta śrubka. Są też takie tutaj do tych akurat złączek, tutaj takie można drugą, trzecią dostawić, są większe, mniejsze i są takie adapterki, którymi możemy łączyć te szyny. Są też szyny takie P E. Ok, no i co? I sobie tutaj znowu zdejmujemy izolację. Tutaj mamy dwanaście milimetrów oznaczone. Ile tego tej izolacji trzeba zdjąć. Zresztą w większości tych złączek gdzieś tam zawsze jest jakaś informacja, ile powinno tego zostać. No i ok. Nie będziemy się tutaj skupiali teraz na estetyce, natomiast każdy wiadomo gdzieś tam zawsze lubi to ładnie mieć poukładane. Ja też zawsze staram się mieć to ładnie zrobione. To zazwyczaj sobie to w ten mniej więcej sposób chowam. Gotowe.